I dobra, i dajemy dalej. No. Ej, szkielet!
Wow.
What are you doing? Łaucia!
Uciekaj, uciekaj. Okej. Dobra, czekaj, czekaj.
Jaki hardcore. Co to tutaj ma być? What the fuck? No jaki spam na Skype'ie. Ludzie nawet nie dadzą spokoju.
Wow, creeper mnie tu zaatakował, prawie umarłem.
Weź tutaj jakoś to ogarnij, żeby ładniej wyglądało.
Dobra.
Ja tu do końca jednak ten piach też oświetlę. Nawet przyjazna wysepka, powiem.
Tak. Przynajmniej mamy sąsiadów.
Tak.
Nie będziemy samotni.
Ale ci sąsiedzi coś na nas uparci są.
Nie lubią nas.
Szkoda.
Wow, skończył mi się dirt, brud.
Powiem tak. Może już zaczniemy budowę jakiegoś domku. Małego.
No to ja ci dam drewienko.
Weź tutaj, zaczekaj, tam gdzieś był toolbox. Tu jest toolbox.
Tak, jest tam.
Powybijaj tą naszą zwierzarnię. Zwierzarnię.
Sorry,
Zwierzakownię. Kit, jak to tam się zwie. Te wszystkie zwierzaki, o tak.
O. <laughs> O, tutaj dalej budujemy.
Witna drzewko. Wiem, że możliwe, że będzie bardzo ciemno. Chociaż tu jest jasno, mam sworda.
Ty masz tam mieczyk jakiś?
I bo pójdziesz ty.
Użyczyłbyś na chwilę?
Pójdziesz i pójdziesz. Ciamaj. No i po co plujesz piórkami?
Tak jakoś kłaczek.
No, kłaczek. Dobra, ja tu buduję taką malutką chatkę, żeby się położyć spokojnie spać. Zaczekaj. Małem Spartę do pokoju zrobiła i teraz pies zaczyna szczekać.
O.
Ogarnięte. Ale chatę robię. Dosłownie chata drwala.
Dobra, ja za chwileczkę będę.
O, kolejny. No i tak będzie na przemian, kurde. Jeden pójdzie, drugi pójdzie.
Ja już jestem, zabieram się dalej za wybijanie flory, fauny, zwierząt.
Parówczy. No i very good, very good. Dobra.
Mamy świnki.
Super. A ja już zrobiłem domek. Teraz tu się zrobi drzwi, o. I ładnie tutaj zrobię, idziemy zaraz spać.
Już mi tutaj się już mieczyk kończy, to zabiję tylko świnki na jedzonko, aby mieć się czym leczyć.
Zrób drzwi.
Dobra.
Ty mi nie rzuciłeś drewna, nie?
Jeszcze nie, już tam będę jeszcze.
No to dobrze. Ja tu kurde prowizoryczny domek robię, ale wykładam podłogę drewnem.
Ciąć.
Ale idź zrobić drzwi.
Dobra.
A
Gdzieś toolbox?
tam gdzieś. A ja w międzyczasie ogarnę.
O, John wstaje.
No super, długo, długo pospaliśmy.
<laughs>
Jestem bardzo szczęśliwy. Sparta.
Ja temu Pan Bóg daje, tak.
Tak. I będzie głos mojej mamy.
Wow.
No. No. I dziękuję bardzo. Ja tu zrobię, żeby nasza wysepka była wysepką. Powiem tak, przydałoby się jedno wiaderko.
Ale żelaza nie mamy.
A to się poszuka.
O, tutaj widzę takie dwa kawałki drewna wiszące w powietrzu, tak nieestetycznie wygląda, coś wygląda.
Od kiedy wiszące coś nie jest estetyczne?
No tak brzydko tak wygląda.
Wiszące coś są najlepsze. <laughs> Dobra, kurde, jak mnie laguje, no what the fuck.
Ile jeszcze mamy czasu nagrywania?
To tak, nagrywam już 4, 6 minut drugiego partu. Dużo to nie jest. Zaraz może być znowu This is Sparta do pokoju.
Jednak wiesz, ten domek się rozbierze.
Dlaczego chcesz go rozebrać?
No bo chcę.
O, to ja się może przejdę po tamtą glinę.
No to leć po glinę, a i zaczekaj, co ja chciałem.
Już kusi, korci.
Trzeba będzie zaraz zacząć początkową kopalnię robić. A ja w miarę zrobię taki wiesz, taki średni domeczek.
Okej.
Jak zaraz będzie jakaś This is Sparta do pokoju, no to nie ma się czym przejmować.
Przychodzę gliny, po glinę by się szło.
Dziś troszkę moja mamusia ma na mnie fochusia.
Ciętko.
Wleci, będzie This is Sparta i już po mnie. O.
Będę musiał tę serię nagrywać sam.
<laughs> Tak.
No to już jest jedno złoże gliny. To gdzieś tu widziałem. O, nawet dwa.
Coś za gęsta mi ta mgła. A może bez mgły nie będę grał, bo obawiam się black screenów, czy tam już ich nie ma. No what the fuck. To tak. O. Drzwi już poszły. Daleko. Gdzie masz toolbox? Tu masz toolboxa, wiem, mam.
Tam w domku być.
Toolbox. Jaki syf wokół?
O, ale nas obdarowano gliną.
Ile?
Na razie mam prawie 2 po 64, a jeszcze to nie koniec. Ło, gdzieś zombiaka słyszałem.
Dopiero jak będziesz miał 4 staki, to będzie jeden stak zwykłych cegiełek. A trochę do tego.
A ze zwykłych cegiełek zawsze wylatuje tyle samo, co się przedtem wziął.
A mi chodzi o cegiełki już przepieczone.
Aha, mi chodzi o takie...
A tak, to zawsze tylko po 4. I żeby za dużo miejsca nie zajmowało, to ja najczęściej tego. Ale wtedy pieprzenie się, bo znowu musisz wszystko ustawiać i wszystko z powrotem rozwalać. Żeby były zwykłe te kuleczki.
Ło, ile gliny.
No to zbieraj. To, co matka Minecraftowa nam dała. A ja tu ich zanudzam rąbaniem naszego domku. Jak ja lubię zanudzać widzów. To tak, już 9 minut nagrywania. To trochę to potrwa.
A ja akurat skończę złoże.
No, dobra, jadę jednym ciągiem do 19, mamy czas, bo wtedy siostra robi This is Sparta. No chyba że nie przyjdzie do domu, to będzie...
A ja niestety do 19 nie mam czasu, bo na niedługo muszę iść. O,
Czemu?
Niestety, ale mam troszeczkę za dużo do zrobienia.
No to ja... Po co ja to kurde zasypałem piachem, jak ja teraz to i tak będę równał? A co będziesz robił?
Zadanie domowe tam z polskiego, z matematyki.
O, no to powodzenia.
<laughs>
Ja jutro wolne. Wahaha. A z wieczorem, no wieczorem, później o której byś był?
Tego akurat nie jestem pewien, ale tak może 21.
Jak moja siostra zejdzie, no to będę. Lagi mini są. A ja muszę trochę ściszyć soundy, żeby ciebie nie zagłuszało. A pewnie zagłuszy w połowie odcinka, więc przykro mi.
Będzie źle.
Przykro mi za to. Przykro, przykro, nie chciałem. Przepraszam. Kolejna łopata.
Okej. Tutaj już wydobyłem całą glinę. Akurat mamy 4 staki po 64, 1 po 60.
Ja zrobiłem chesta, schowam tam śmieci.
O, i tutaj mam wungiel. Ale niestety nie mam... Niestety nie mam kilofu. Kilofa. Nie mam.
No, jak można gdziekolwiek się wybierać bez kilofa? No to wróć tu.
Śnieg w powietrzu.
A u ciebie na respie można wszystko normalnie rozwalać?
Właśnie też się zdziwiłem. Ostatnio jak tutaj stawiałem serwa, to nie można nic było rozwalić.
No, na każdym serwerze, na każdej mapie, jaką tworzyłem, nigdy nic się nie dało. O, patrz ty, płynie jakaś parówka.
Ahoj, macham ci.
Ahoj! Już 12 minut.
Ahoj, chciałem jajko.
Przy około 14 cięcie i lecimy do końca, jeszcze jeden. I no, no i no. Myślę, że ciebie będzie jakoś słychać, nie chce mi się testów robić.
No, tylko że następnego już chyba nie będę mógł nagrywać. Niestety.
No dobra, to zakończymy zaraz. Zaczekaj, mamy 2 minuty. To dużo czasu strasznie.
Dlatego mnie trzeba było kończyć. No, nie fajnie.
No to później się nagra to. I tak nie ma nic do roboty.
Tam coś u mnie trzaska drzwiami.
No dobra, to już zakończymy ten odcinek kopaniem kobla. Komentujcie, subskrybujcie i my już się z wami żegnamy i do usłyszenia w następnym odcinku.
Tak, do usłyszenia.
I pewnie już będzie zbudowany domek. No, na razie.